Jesteśmy na budowie naszego prywatnego domu. Zdecydowaliśmy się na projekt nowoczesny. Dom generalnie ma powierzchnię użytkową 237 metrów. Jest to dom z garażem dwustanowiskowym, dom piętrowy. Zdecydowaliśmy się na podstawie dostępnej informacji na rynku budowlanym na budowę w technologii YTONG z bloczka z betonu komórkowego 48. Nasz wybór był podyktowany faktem uzyskania na ścianie jednowarstwowej dobrego współczynnika przenikalności ciepła. Mamy dzieci alergiczne, podjęliśmy też taką decyzję, że musi być to materiał, który będzie po prostu zdrowy dla naszej rodziny.
Wykonuję budownictwo jednorodzinne, jak również i hale przemysłowe, użytkowe i spożywcze. Najwięcej się param z budową domów jednorodzinnych, dużych i małych. Większość w tej chwili dużych, które wykonuję w systemie YTONG. Jest to materiał bardzo wygodny do prowadzenia tych robót. Jest to materiał dokładny, czyli wymaga dokładnej roboty oczywiście. Jest to materiał ciepłym w mieszkaniu i zdrowym. Idzie tej zaprawy bardzo mało, spoinki cieniutkie. Wiadomo, to jest to, że najwięcej mostków termicznych jest przez fugę, prawda? Spoinę. Tu natomiast tego nie ma. No wiadomo, jak na budowie różne są zdania o pracownikach. Ja natomiast mam bardzo dobre zdanie o swoich pracownikach. Nie muszę tu przebywać cały czas. Każdy zna dokumentację, namiary, bez żadnego problemu.
Z tych materiałów, co teraz robimy z Ytonga, jest o wiele sprawniejsza robota, nie potrzeba tych zbędnych betoniarek, taczek i tak dalej, bo wymieszać można to w kubku, w kubłach, w wiadrach i o wiele robota jest lżejsza niż od tej tradycyjnej roboty. Jest materiałem lekkim. Do wykonawstwa samego robót to jest wspaniałym materiałem.
No jest to budynek duży, budynek skomplikowany w budowie, gdzie wymaga to naprawdę dobrej znajomości, głównie podciągów, dlatego głównie namówiłem inwestora, żeby zrobił mur z 48 i Energo, ze względu na duże podciągi, gdzie są duże przeszklenia, prawda? I tam mamy możliwość na 48 omurówkę grubszą zrobić, prawda, nawet 17 czy 11,5, dokładając docieplenie wełny na mostki termiczne. I to jest miejsce. Natomiast na 36 Ytongu Jest też możliwość, ale nie tak jak tutaj przy tej 48 szerokości. Tak, projekt pod Ytonga był, tak, pod Ytonga. Ale nawet gdy nie jest, to staram się inwestora przekonać na ten materiał Ytonga. Jeżdżę z nim po budowach, pokazuję nawet tam, gdzie ludzie już mieszkają, jaki jest koszt ogrzewania tego budynku, prawda? Że przy budynku tam 130-150 metrów sezon grzewczy kosztuje 1500 zł czy 1300, więc jest to porównanie inne niż z ceramiki.